Szczęść Boże. Arkadiusz Niewolski, Boże Narodzenie, modernistyczne Boże Narodzenie. W Boże Narodzenie wspominamy narodzenie naszego Pana Jezusa Chrystusa, składając Mu ofiarę w postaci mszy świętej. Jak to wygląda w dzisiejszym modernistycznym kościele? Wyobraźmy sobie sytuację, w której do solenizanta, w naszym przypadku solenizantem jest Jezus z Nazaretu, przychodzi człowiek, który podaje się za jego najlepszego przyjaciela, powiernika. Staje u szczytu stołu, odwraca się do solenizanta plecami, twarzą do gości, składa mu tak życzenia i daje mu prezent, składa mu ofiarę. Cały czas będąc odwrócony do niego plecami. Jak poczułby się solenizant? Jak poczułby się solenizant? Wyobraźcie sobie, jak byście się poczuli na miejscu solenizanta. I to samo dzieje się w kościele dzisiejszym, modernistycznym. Wchodzi kapłan, staje za stołem, odwrócony plecami do Boga i mówi, że mu składa ofiarę. I to nie jest największy problem, bo zdrady przyjaciół, zdrady przywódców, pasterzy, my to przeżywaliśmy, Polacy nieraz to odczuli na własnej skórze. Ale wiecie, co w tym jest najgorsze? Najgorsze w tym jest to, że jeszcze, nie wiem, trzydzieści lat temu, może więcej, może mniej, goście na takim przyjęciu urodzinowym, jakby takie coś zobaczyli, to byliby oburzeni, zniesmaczeni. Odrzuciliby tego, który tak postąpił, który odwrócił się plecami do solenizanta i mówił: patrzcie się, to ja, ja składam ofiarę, ja daję taki prezent, jaki piękny prezent, to ja, ja, ja.
A teraz, w czasach dzisiejszych, w czasach apostazji, ci goście, ci wierni, zamiast odrzucić taką obrazę Boga, oni to przyjmują, cieszą się. I to jest to najgorsze.